Mamy trzydziestego kwietnia i wchodzimy właśnie do Doliny Chochołowskiej. Także teraz wam pokażę, ile kosztują bilety, a także zobaczycie całą dolinę.
Poczekajcie, bo ten...
Tak wygląda cennik biletów do Doliny Chochołowskiej. Bilet normalnie kosztuje dziewięć złotych, ulgowy cztery pięćdziesiąt, a za wjazd rowerem dziewięć złotych.
Powiem tak, podjedziemy. No.
Także wchodzimy do Doliny Chochołowskiej.
Nie no, my wczoraj tu mieli...
Żeby się chciało, no. Biedroni to by się nie chciało, no ale...
No, ja już nie zamknąłem.
Dolina Chochołowska jest największą doliną w Tatrach polskich, a także najdłuższą. Ma, ma ona około dziesięć kilometrów długości.
A ty nie założył tego, bo nie będę w ogóle. Ej, głodny mam nocy. Wiem, bo widziałam. Tobie i temu.
I takie tutaj mamy piękne widoki. Dopiero wchodzimy. Tak jak mówię, przed nami około dziesięć kilometrów. A jest dużo atrakcji, które wam dzisiaj pokażę w tej dolinie. Jest ona przebogata w atrakcje. Także moim zdaniem warto oglądać.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you.
Znajdujemy się na Polanie Huciska. Jest ona położona na wysokości dziewięćset osiemdziesiąt dwa metry nad poziomem morza. Stąd do Polany Chochołowskiej mamy godzinę piętnaście minut, a do wejścia do Doliny Chochołowskiej, czyli do Siwej Polany, czterdzieści minut. Także idziemy dalej w stronę Polany Chochołowskiej. Powiem wam, że są tak, tutaj takie piękne widoki. Naprawdę polecam wam tutaj przyjechać. Doszliśmy do pierwszej atrakcji Doliny Chochołowskiej. Mamy tutaj skały, na której znajduje się tablica upamiętniająca ku czci Leopolda Kmietowicza, twórcy zbrojnego ruchu narodowego górali tutejszych w roku tysiąc osiemset czterdziestym szóstym. Spróbuję wam tutaj przybliżyć tą tablicę. A my idziemy dalej. Zrobiliśmy jak na razie do tego momentu trzy kilometry, a cała dolina ma długość około dziesięć kilometrów.
Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental, and I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. Five, ten year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then.
Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
Znajdujemy się na Polanie Chochołowskiej. Jest ona położona na wysokości tysiąc sto pięć metrów nad poziomem morza. Tak to tutaj wygląda. Tutaj do góry mamy szlak do kaplicy. Jest to czarny szlak. I z tego miejsca mamy pięć minut. Do tej kapliczki też sobie pójdziemy. Jest to bardzo ważna kapliczka, ponieważ w tej Dolinie Chochołowskiej były nagrywane sceny do dwóch filmów. Był to Potop, a także Janosik.
No, ale żeby tak, taki dziadowski. Nie. Ale może, może należeć, mogę ofiarować.
Akurat nikt nie pisze, że to jest.
Znajdujemy się przy schronisku na Polanie Chochołowskiej. Jest one położone na wysokości tysiąc sto czterdzieści osiem metrów. Jest to największe schronisko w polskich Tatrach. Zostało wybudowane w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym do tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego, ale podczas drugiej wojny światowej w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym zostało zniszczone i spalone i ponownie zostało odbudowane w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim. Za chwilę wejdziemy sobie do środka. Pokażę wam, jak wygląda w środku. A teraz obejdźmy sobie go jeszcze dookoła.
Jedną z głównych atrakcji Zakopanego jest skocznia narciarska Wielka Krokiew, na którą się za chwilę udamy. A po lewej stronie widzimy świeżo wybudowane skocznie Średnia Krokiew. Jest to kompleks kilku skoczni. A tutaj mamy Wielką Krokiew. Bilet ulgowy kosztuje tutaj dziesięć złotych, a bilet normalny piętnaście. I tak z dołu prezentuje się Wielka Krokiew. Tutaj po lewej i po prawej stronie mamy trybuny, a my udamy się na samą górę skoczni. Niestety kolej linowa jest zamknięta, ponieważ jest w remoncie, także pozostaje nam tylko przejść się na pieszo. Jesteśmy w miasteczku skoczków. Tak to tutaj wygląda. Właśnie tutaj skoczkowie przebierają się i rozgrzewają przed oddaniem skoku. Tutaj jeszcze możecie zobaczyć, że w tym domku była reprezentacja Francji. Ostatnie zawody, jakie się tu odbyły, to był Puchar Kontynentalny, jak dobrze pamiętam. I tak to właśnie tutaj wygląda. A my idziemy do góry. A tutaj mamy domek reprezentacji Polski. Jest on po lewej stronie od wejścia. Tutaj mamy reprezentację Słowenii. Tam jest Francja, którą wam pokazywałem. Tutaj naprzeciwko mamy Kazachstan. I tak to tutaj wygląda. I reszta domków innych reprezentacji. A my kierujemy się na samą górę skoczni.
Znajdujemy się na trybunach przy progu skoczni. Tak to tutaj wygląda. Naprzeciwko są trybuny po lewej stronie. A tutaj przepiękny widok na Zakopane. Oczywiście z góry będzie jeszcze ładniejszy. Tutaj mamy próg skoczni. A tutaj mamy w górę rozbieg. Tak to tutaj wygląda. Tutaj mamy stanowisko dla trenerów, którzy wypuszczają zawodników. Tutaj mamy końcową stację kolejki linowej, którą wjeżdżają zawodnicy, a także turyści, jeżeli kolejka jest czynna. Ja tą kolejką wjeżdżałem rok albo dwa lata temu. Tutaj wam y, dam kartę do tamtego odcinka, także będziecie mogli się wrócić i zobaczyć, jak to wygląda. Jak wygląda przejazd tą kolejką linową do góry. A my kierujemy się dalej. Jesteśmy już na samej górze skoczni. Tutaj wchodzimy na rozbieg. Także za chwilę sobie zobaczycie, jak to wygląda tutaj. I jesteśmy już na samej górze skoczni. Tutaj w dole mamy rozbieg i akurat dwie belki startowe. Oczywiście tory najazdowe są zasłonięte, żeby się po prostu nie nagrzewały, nie psuły, nie niszczyły. Taki są mamy przepiękny widok na Zakopane. A tutaj mamy budynek, w którym zawodnicy po przebraniu na dole w tych domkach, które wam pokazałem wcześniej, właśnie tutaj oni oczekują na swój start i później przechodzą właśnie tutaj tymi schodkami na rozbieg skoczni i oddają swój skok.